Witam wszystkich. W dniu dzisiejszym opowiem o moim sampie w akwarium morskim. Jak go zrobiłem, a w tym momencie co bym zmienił, gdybym raz jeszcze miał możliwość zakładania sampa przy tym zbiorniku. Także zapraszam. Oto i jest mój sump. Serce mojego zbiornika. Długo się zastanawiałem, jak ma być zrobiony. Oczywiście nie obyło się bez błędów. W tym momencie bym na pewno dużo, dużo zmienił. No ale do rzeczy. Od lewej strony jest zbiornik na wodę R O do automatycznych dolewek, pięćdziesiąt litrów. To jest akurat dobra rzecz, że nie muszę zbyt często tej wody dolewać. Odpieniacz to jest Deltec A P F sześćset, stary, ale jary. Działa cały czas, już kilkanaście lat. Bo ja go też kupowałem nie nowy, tylko od kogoś, także na pewno kilkanaście lat ma. I zmieniałem tylko pompę igiełkową do tego odpieniacza. Za nim jest roller mat Clarice drugiej generacji. Jest to trzy tysiące model. Tak, trzy tysiące. Rolki są akurat czterdziestometrowe. Wystarczają mi na około miesiąc czasu. Ale to też nie ma reguły, bo to jest zmienne od tego, jak często karmicie z ryby czy korale, tak ona szybciej się zużywa. Dalej. Grzałka Eheima dwieście pięćdziesiąt watów. Mogę czystym sumieniem polecić, działa jak należy. Posiadam tutaj, to zaraz Wam pokażę, filtr zraszany z kulkami Maxspecta, około dwóch kilogramów. Siporax tam jeszcze jest wrzucony, ale nie wiem dokładnie, nie pamiętam jaka jest ilość. Troszkę yy, żywej skały z pozostałości takich małych nie do poukładania elementów i też około kilograma kulek luzem wrzuconych w przegrodzie. Właśnie w tym miejscu tutaj. Słuchajcie, co bym tutaj zmienił, jeśli chodzi o sampa, to już Wam tłumaczę. Przede wszystkim założyłem sobie tutaj bypass z pompy zasilającej, którą zmieniłem na dziesięć tysięcy i leci sobie ona tutaj na bypassie. To na pewno bym już drugi raz tego nie zrobił. Powiem Wam dlaczego. Lepiej sobie założyć drugą pompę obok, w tym miejscu gdzieś, gdzie jest akurat pusta miejsca w komorze, i zasilanie zrobić osobne. Dlaczego? Dlatego, że przy tej pompie, która zasila i bypassy, tutaj można zmieniać sterowanie różnymi. Przykręcając, załóżmy pierwszą, zmienia się Zmienia się ilość wody w kominie. No i zaczyna szaleć automatyczna dolewka i tak dalej, bo wszystko się zaburza, bo jest większy, wolniejszy wlew wody do zbiornika i odwrotnie, gdybyśmy to przykręcili. Więc tutaj lepiej zrobić to w ten sposób, że na osobnym zasilaniu, czyli osobna pompa i tylko i wyłącznie bypass do tej pompy. Znaczy no już nie bypass, tylko bezpośrednio zasilanie poszczególnych mediów z osobnej pompy. Tutaj powyżej macie pompę dozującą Pacific Sun. Ona posiada optyczny czujnik poziomu wody na dolewkę. Poprzednio używałem Tunze Nano, tak. To tam powiem Wam, że non-stop notorycznie mi się to zacinało, zawieszało, przelewało i tak dalej. No tutaj odpukać yy, nic takiego nie ma miejsca, nawet nie czyszczę tego czujnika optycznego i nic się z tym nie dzieje, więc naprawdę to z czystym sumieniem mogę polecić. Yy, no tanie na pewno nie jest, także tutaj przyznam się yy, bez bicia, ale jak na razie sprawdza się bez dwóch zdań. Filtr przepływowy, który tutaj widzicie, H dwa O Ocean, a stary ten filtr przepływowy jest, ale działa. Kolega akurat nie może tego potwierdzić, bo używał tego, ale szybko mu się to połamało, chyba tam za mocno go skręcał, ale u mnie działa już kilka lat bez zarzutu. Co stosuję w tym obecnie filtrze yy, przepływowym? Tu jest preparat na krzemiany. Miałem nadmiar krzem-, okrzemków, więc postanowiłem to wrzucić i, i obserwować, czy one będą y, znikać, te okrzemki, ale powiem Wam ciekawostkę, że to nie wina krzemianów, że miałem okrzemki, a wina przedobrzonych mikroelementów. To, co już kiedyś wspominałem, butelek, które tam stoją, A T I, to nie jest A T I, to są zwykłe proszki, tylko są butelki po, po tej firmie. Jedynie co używam N O trzy P O cztery, ale to w ilości jednego mililitra na pięćset litrów. Kiedyś na forum zarzucałem temat, że miałem zbyt dużo molibdenu i ktoś mi powiedział, że od Nopoksu się to dzieje, że ten molibden góruje do wysokiej skali. Dlatego leję jeden mililitr i jak na razie jest wszystko ok. Po testach I C P molibdenu wyszło dużo, dużo mniej niż kiedyś, gdzie lałem tego Nopoksu dużo więcej. Jak widzicie, cudów tutaj nie ma. Siatka pajęczyn jest. Muszę tu kiedyś zacząć poukładać, ale jest tym bardzo duży problem, bo później jakby coś się zacięło, coś przycięło lub chcielibyście rozłączyć, wyłączyć to, żeby się tam dostać, no to graniczy z cudem.
Więc mam tak porozkładane, żebym widział chociaż cokolwiek, gdzie co idzie, no ale wypadałoby to kiedyś podłączyć, tylko że jak każdy widzi, problem jest z miejscem. Trzeba by mieć chyba całego sumpa w tak zwanej piwnicy i wtedy wszystko na, na widoku i dużo miejsca. A, co jeszcze miałem Wam dodać, jak widzicie tutaj z pokarmu, jest to ym, fitoplankton w żelu. To używam od początku. Leję chyba dwa mililitry na dobę, po pół mililitra chyba dozuje pompa. Działa bezproblemowe. Raz mi tylko chyba tam coś przez przypadek się trochę wylało, no to powiem Wam, że naprawdę dwa mililitry wystarczy do tego, że, że w akwarium jest mgła dosyć mocna, w cudzysłowie oczywiście mgła, i odpieniacz w ogóle nie pieni, bo jest za dużo pokarmu. No i tyle, słuchajcie, no. Na pewno za jakiś czas będę coś tutaj musiał po, pozmieniać. Stosuję jeszcze właśnie, co jeszcze ważne, stosuję Live Biofilm. Tu mam dwa, dwa litry Live Biofila. Kiedyś oglądałem na YouTube, jak ktoś wyjął Live Biofila i równo z tym, jak go wyjął, tak skończył się jego zbiornik, bo zaatakował go glony, więc chyba raczej ten Live Biofil działa. Także ja nie zamierzam go ruszać, ruszać w ogóle. Niech on sobie będzie, jeść nie woła. No i to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się, cześć.